Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Rise of Berk z tej strony Tito. Odcinek 55 chyba, tak mi się wydaje. Nie będę tutaj strzelał za bardzo. Moi drodzy, kolejny odcinek, w którym będziemy realizować wasze zamówienia, bo tak bym to określił. Dosyć dużo komentarzy się pojawiło pod ostatnim filmem, żebym coś tam pokazał, coś tamtego, coś tamtego, coś tamtego, tamtego. Także, no cóż, moi drodzy, nie ma sprawy, tylko nie wiem, na ile mi smoków starczy, żeby te wszystkie zamówienia zrealizować. Dobrze, przejdźmy do pierwszego. Mati Świt jak? Przynajmniej taki użytkownik tutaj napisał. Chciałby zobaczyć oczywiście Szeptozgona Mieczyka jako tytana. No będziemy próbowali. Ja go tutaj już troszeczkę próbowałem trafić tutaj, żeby był już tytanem. Natomiast muszę wam powiedzieć, że po prostu smoki premium jako tytany no praktycznie mówiąc nic się nie zmieniają. Nawet myślałem kiedyś, że być może się troszeczkę powiedzmy poświata zmienia przy nich. Może trochę bardziej jasne są, ale w sumie żadna jakakolwiek różnica, także mi się wydaje, że po prostu smoki premium i te inne smoki tam ekskluzywne, one się po prostu nie zmieniają i w sumie nic ten, jako tytan wyglądu nie zmieniają. No jedynie oczywiście ich właściwości tam zbierania drewna, ryb, czy też kawałków żelaza. Oczywiście tam czas się zmniejsza, czy też więcej mogą uzbierać, także takie właściwości się zmieniają, natomiast barwy się nie zmieniają. No tutaj możemy zobaczyć na przykład, no w sumie nic się nie zmienił, no nie ma co się oszukiwać, niewiele inny jest. Barwy takie same, także jeśli chodzi o smoki premium, no to by było na tyle. Kamila Solarczyk. Kamila, widzę, że ostro komentujesz pod naszymi filmami, także prosiłaś o Incognito jako Tytana. Jak widać, tutaj mam na 60 poziomie Incognito, tutaj ci przybliżę, tak wygląda Tytan. Kolory dalej zmienia, tylko że w sumie niczym się nie różni. No może jest troszeczkę, nie wiem nawet czy jest większy. Bo w sumie to nawet nie zauważyłem żadnych różnic kiedykolwiek. Także to by było na tyle. Dobra, przejdziemy sobie dalej. Tutaj, tutaj, tutaj. Jakieś mamy kolejne zamówienie. Krzysztof Wojtasiewicz, Amberet Nader Tytar, czyli śmiertnik zębacz, który został upolowany przez Śmierci Pieśń w Race to the Edge, w wyścigu do krawędzi, czy tam no, na krawędzi, dobra, mniejsza z tym jaki to, kto tam jak woli, to sobie to tłumaczy. Prosił, żeby to był Tytan. No, tutaj mam 52 poziom, czyli to już jest Tytan i w sumie smok ekskluzywny, czyli niewiele się po prostu zmienił. Jeden kawałek żelaza w ciągu jednego dnia może przynieść, to by było w sumie na tyle.
Dobrze, Marty88 prosił o Tytana. <laughs> Tutaj jest dopiero zamówienie o koszmara, no, nocnego koszmara, o Slithersonga jako Tina i Tide Glidera. Czyli tak, tutaj mamy oczywiście Slithersonga jako Tytana. Muszę powiedzieć, że pełen barw, bardzo ładny smoczek. Nocny koszmar jako Tytan. Zmienił barwy, był czarny, zrobił się taki granatowy z takimi jaśniejszymi niebieskimi kolorami na rogach. Ale dalej tak głupkowo to podskakuje. Także nic się tutaj nie zmieniło. No i oczywiście Tide Glider był takiego koloru blado-niebieskiego. No to tutaj mamy pełną paletę barw, powiedzmy ciemno-niebieski, różowy czy też fioletowy. Także w sumie jako smok niewiele się zmienił kształtem, wyglądem, tylko po prostu kolory więcej mu tutaj doszło. Dobrze, to możemy sobie tak kolokwialnie mówiąc odfejkować. Bartosz Kurek prosił o wyprawy Grampa. Mój drogi, wyprawy Grampa być może się pojawią. Natomiast no chciałbym tutaj, chyba mam nawet jakąś wyprawę. O, jak widać, mogę dać tutaj kontynuę. Tutaj wybierzemy jakąś. Dajmy, że tutaj free kartę. Oczywiście mamy 10 godzin. To może za jakiś czas. Chciałbym zrobić tutaj kostium, ja ci tutaj pokażę. Na 101 poziomie jest, tylko brakuje mi jednego smoka, żeby ulepszyć akademię, żebym mógł trenować smoki na wyższe poziomy niż setny, także to za jakiś czas twoje życzenie myślę, że zrealizuję. Dobrze, Mateusz Borek prosił o Marazmora jako Tytana. Więc tutaj mamy Marazmora. Marazmor był taki, powiedzmy, niebieski z świecącą się poświatą. Tutaj mamy fioletowego z końcówkami we wszystkich odcieniach niebieskiego. Oczywiście takie kropeczki w innym odcieniu fioletowego się znajduje, także tak by to wyglądał. I prosił również o Skrilla jako Tytana. No to Skrilla to już mam kawałek czasu, nie wiem czego pokazywałem. Skrill wygląda tak. Jak widać, bardzo elektryzujący bojownik, również w odcieniach, no już można powiedzieć, od bardzo ciemnofioletowego do bardzo ciemnego niebieskiego. W środku z przejściem na biały i na bledsze kolory fioletowego i niebieskiego. Dobrze, ja sobie jeszcze rzucę tutaj na karteczkę. Wiecie, mam wypisane na kartce, żebym się nie pomylił. Widzę, że tutaj Szymon Moniz prosił mnie, żebym Armored Hot Burble pokazał, czyli inaczej Marudę. Natomiast ja tego smoka nie wiem, nie mogę znaleźć w hangarze, czy on w ogóle był, czy nie był. Jak go znajdę, to ci go pokażę. Niestety na dzisiaj go nie przygotowałem. Dobrze, to by było na koniec koncertu życzeń. Gdybyście mieli jakieś inne, to piszcie w komentarzach, oczywiście pod <laughs> warunkiem, że nie wszystkie naraz tytany, bo po prostu nie będzie już co w przyszłości pokazać. Dobrze, dzisiaj przejdziemy do sedna odcinka. Teraz przejdziemy do sedna odcinka. Chciałem wam pokazać dwa smoki, co prawda mam tutaj trzy jaja. Oczywiście jest taka promocja, zaraz wam pokażę.
Na smoki drużyny A, która broni Berk przed złymi, złymi smokami, czy też, no, czy też innymi wrogami. Whip i Lash, czyli smoki wiadra, <laughs> Boże, smoki, no dwie głowy, ale jedno ciało. Wiadra i grubego. Oczywiście mamy tutaj King Styla z Podłosmarga, czy to jest Sączy Ślina. O ile się nie mylę, to King Style to byłoby królewski ogon, czy coś takiego, albo skrzydło. Również tego smoka mam w wylęgarni. Tutaj oczywiście mamy Gronkla Gothi, tylko że nie wiem, co to będzie za nazwa, mniejsza z tym. Oczywiście mamy tutaj koszmara pomocnika Svena i pojawiły się limitowane smoki obronne. Mamy Gronsisla, Strikwifera i Zmiennoskrzydłego. Także nie wiem w sumie, czy je będę pokazywał, czy je będę zbierał kolekcję. Zobaczymy to na przyszłość. Także, a dzisiaj przejdziemy. Tutaj mamy oczywiście jednego smoka musiałem wykluć wcześniej, żeby pozostałe po prostu tutaj wrzucić do wylęgarni. Także mamy tutaj Gronkla Gothi, której nazwy nie wiemy. Zaraz wam tutaj przybliżę. Wygląda jak Gronkle, tylko jest fioletowy i ma fajne wypustki niebieskie, czyli to byłby pierwszy smok na dzisiaj przygotowany przeze mnie. I moi drodzy, była taka sprawa, jak wczoraj sobie wchodziłem, wczoraj, przedwczoraj to będzie, bo odcinek będzie, co dzisiaj mamy? Niedziela, to dopiero we wtorek, moi drodzy, będzie odcinek, czyli w sobotę. W sobotę, jak tutaj wszedłem sobie w kolekcję, miałem oczywiście tą zwykłą kartę i miałem tutaj tą właśnie tą kartę, gdzie możemy wybrać smoki premium, oczywiście jak się podarzy. Można było ją rozpakować za darmo. Nie wiem, co się stało. Nie byłem na żadnych wyprawach. Nie byłem na żadnych wyprawach, żeby tą kartę zdobyć, także bałem się, że ta karta przepadnie, także no po prostu zacząłem losowanie. No i trafił się smoczek Astrid, Axewing, no toporo skrzydło, <laughs> toporze skrzydło, niech będzie tak. Zaraz zobaczymy, damy tutaj Ownet, czyli posiadane smoczki i zaraz przeczytam wam opis. Opis, opis, tylko musimy przejść na sam koniec, bo smoki premium są na samym końcu. A nie ma gdzie po drodze. O, tutaj był Hot Burblacz. A to nie, to Gramp, to unikalny, dobra. O, jest, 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 jest. Dobrze, jest. Axewing, czyli, moi drodzy, kiedy. No jak się smok Astrid nazywa? Wichura. Kiedy Wichura potrzebuje przerwy, Axewing, czyli może toporze skrzydło powiedzmy, jest pierwszym wyborem Astrid do dobrego, dobrego lotu po drewno, żeby zbierać drewno. Co tutaj mamy? Incognito, Hunter Boltów, no Dean raczej oczywiście smoki, które już wcześniej pokazałem, które mam. Także Axewing wygląda tak, bardzo fajna poświata. W ogóle smoki premium to w ogóle całkiem fajnie wyglądają. Tylko ten jakoś tak blado. Aha, no faktycznie ma z oczu trochę, ale w sumie nie ma żadnej takiej poświaty. Także tutaj go troszeczkę podkarmimy, pokażę wam, jak wygląda większy. I oczywiście liście latają. Czerwono-krwista barwa przeplatana pomarańczowymi na obrzeżach skrzydeł. No i rożki, rożki, <laughs> rożki takie ładne, malutkie. Wyślemy go na trening. 4 runy to go raz, dwa złapiemy tutaj. 80 level, oczywiście zbieranie żelaza. Także kolekcje. W kolekcjach oczywiście możemy sobie uzbierać kolekcję na te smoki defendery, <laughs> na defendery, na obrońców. Po prostu nie wiem w sumie, czy będę, zobaczymy. Zobaczymy w przyszłości, jak to będzie, którego smoka wybiorę, a którego smoka albo nic nie wybiorę po prostu i też myślę, że będzie. Jak widać, wiadomości też jakieś przychodzą. No to są smoki, znaczy wiadomości dotyczące smoków Teamu A. Także moi drodzy, myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli macie jakieś życzenia, no to piszcie w komentarzach. Oczywiście, jeśli da się je zrealizować, no to z wielką chęcią, nie ma sprawy. Także serdecznie Was pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.